Witam. Bohaterem naszego aktualnego przeglądu będzie modem firmy Huawei, model E trzydzieści jeden trzydzieści jeden. Jest to nowa propozycja na polskim rynku, oferowana przez jednego z operatorów komórkowych działających w Polsce. Jest to model modemu szerokopasmowego, oferującego ściąganie danych do dwudziestu jeden megabitów na sekundę, a wysyłanie danych do prawie sześciu megabitów na sekundę. Jest bliźniaczo podobny, jeżeli chodzi o parametry, do modelu E trzysta pięćdziesiąt trzy, szczególnie w wersji U dwa, czyli wspierającym pasmo dziewięćset megaherców. Ten model również wspiera pasmo trzy G na częstotliwości dziewięćset megaherców. Sam modem jest wykonany nieco, z nieco gorszej jakości plastików niż, niż wersja trzysta pięćdziesiąt trzy, natomiast jest, jest to jakość plastików zbliżona do modelu E sto siedemdziesiąt trzy, również dostępnego na polskim rynku. Jest tutaj konektor antenowy, jak w większości modeli Huawei'a. Antena może poprawić zasięg w niektórych lokalizacjach. Oczywiście sterowniki są zainstalowane na wewnętrznej pamięci urządzenia. Celowo zakleiłem brand operatora. Po zdjęciu klapki jest to dosyć kłopotliwe, nie jest to tak proste jak w modelu sto siedemdziesiąt trzy. Widzimy informację o modelu Huawei E trzydzieści jeden trzydzieści jeden. W modelu tym również jest slot na karty micro S D. Na pewno wspiera karty do szesnastu gigabajtów. Powyżej nie testowałem. Tutaj się wkłada kartę. Oczywiście slot na karty z SIM, jak również, tak jak powiedziałem, tabliczka z informacjami o modelu. Jest również miejsce na podłączenie standardowego, standardowej smyczy. W nakrywce również jest dziurka na taką smycz, natomiast nie spotkałem się, aby zbyt wiele osób stosowało tego typu zaczepy i nosiło na przykład na szyi modem. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, modem Huawei E trzydzieści jeden trzydzieści jeden, ściąganie danych do dwudziestu jeden megabitów na sekundę, wysyłanie do pięciu przecinek siedemdziesięciu sześciu megabita na sekundę, wspiera wszystkie standardy łączności od G S M-u poprzez G P R S, Edge, H S P, U M T S na dwa tysiące sto megaherców, również na dziewięćset megaherców, H S P A, H S P A plus, Podczas testów w godzinach szczytu wieczornego przeprowadzonych przeze mnie udało mi się uzyskać na karcie jednej z sieci komórkowych w Polsce, która ma ograniczenie maksymalnej prędkości do czterdziestu dwóch megabitów, więc przekraczające możliwości tego modemu, udało mi się uzyskać dosyć dobre, dosyć dobre wyniki. Maksymalny prędkość, maksymalna prędkość ściągania to sześć przecinek dwadzieścia trzy megabita na sekundę, wysyłania danych jeden przecinek osiemdziesiąt trzy megabita na sekundę, a ping, czyli czas odpowiedzi serwera, czterdzieści pięć milisekund. Są to niezłe parametry, natomiast średnio uzyskałem pięć przecinek trzydzieści dziewięć megabita na sekundę przy ściąganiu, jeden przecinek sześćdziesiąt megabita na sekundę przy wysyłaniu i sześćdziesiąt dwa milisekundy, milisekundy, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwie milisekundy przy pingu, czyli przy czasie odpowiedzi serwera. Ogólnie Huawei E trzydzieści jeden trzydzieści jeden, pomimo tego, że jest modemem gorzej wykonanym, jeżeli chodzi o jakość materiałów i spasowania od modelu trzysta pięćdziesiąt trzy, osiągnął nieco lepsze parametry nawet od tego modelu. I w obecnej, w obecnie dostępnych ofertach na polskim rynku za relatywnie niewielkie pieniądze, bo około stu trzydziestu złotych, można otrzymać nowy modem z gwarancją, który również można wykorzystać przy bezpłatnym dostępie do internetu, choć wtedy ten modem nie pokaże pełni swoich możliwości, aczkolwiek wspiera wszystkie standardy i spełnia wymagania tego dostępu. Dziękuję za uwagę.